No, ja chcę się przyjrzeć jeszcze temu kościołowi to jest bardzo stara rzecz kamienny krzyż praktycznie murowany do ponad połowy w ziemię no a tu ładnie wykończony zameczek przepraszam, kościół Udało mi się przejść na drugą stronę kościoła. Z tego miejsca było jego bryłę tuż od frontu. Mam jeszcze jedno pytanie. Czyli, jaki jest baujarz? 893-94. 800? 1800. Aha. Czyli 140-30 lat jest jetzt. noch ja. nicht, ihr Sie sieht älter als alles so. ist, darum ja, darum ich frage durch, den, durch die Spitzburgfenster bestaunt, neugültig ja. ist das in Aha. dem Stil, ja, ja. Ach, das, Ach, das das ist äh, Muschelkark? ja jawohl. ja aber ja. von hier diese Region ja, oder? ja, äh, äh, Unstrut, Freiburg Unstrud. Ach so ja, ja das ist das andere Freiburg, es gibt das ein noch ich gesehen ne, ja, Freiburg Unstrut ja mhm. und das andere unten im Süden ist Freiburg weißt so. du ja. ja. ja.